Hej, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj mamy dla Was niezwykle fascynującą historię związaną z życiem i dziedzictwem Alberta Einsteina. Przygotujcie się na podróż w głąb tajemnic jego mózgu po śmierci i poszukiwania odpowiedzi na pytanie, co sprawiło, że stał się on ikoną nauki. Kradzież mózgu Einsteina. Albert Einstein, laureat Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki, był jednym z najbardziej inteligentnych ludzi w historii. Tak inteligentny, że naukowcy i ludzie na całym świecie zastanawiali się, co może być takiego wyjątkowego w jego mózgu. W dziewiętnastym wieku często konserwowano mózgi geniuszy, aby naukowcy mogli spróbować ustalić pochodzenie inteligencji danej osoby. Einstein nie chciał, aby badano jego mózg i ciało. Pozostawił szczegółowe instrukcje dotyczące swoich szczątków, poddać je kremacji i potajemnie rozrzucić prochy. Jednak czy wiesz, że mózg laureata Nagrody Nobla Alberta Einsteina został ostatecznie skradziony po jego śmierci? Kiedy zmarł w szpitalu w Princeton w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku, Thomas Harvey, dyżurny patolog, ukradł mózg Einsteina wbrew woli jego i jego rodziny. Harveyowi udało się następnie zmusić syna Einsteina, Hansa, do zezwolenia na przeprowadzenie badań nad mózgiem jego ojca. Po zwolnieniu z pracy i ostatecznie utracie licencji medycznej Harvey był obsesyjnie zdeterminowany, by odkryć prawdę kryjącą się za intelektem Einsteina. Po sekcji mózgu, przechowywaniu go w pudełku po cydrze ukrytym pod lodówką do piwa, Harvey w końcu zdołał wysłać część mózgu do zbadania w wielkim laboratorium. Doktor Harvey, patolog, podzielił jego mózg i podzielił się z innymi badaczami, w nadziei, że znajdą w jego mózgu to, co uczyniło go tak mądrym. Mózg Einsteina ważył zaledwie tysiąc dwieście trzydzieści gramów, czyli mniej niż mózg przeciętnego dorosłego mężczyzny, około tysiąc czterysta gramów. Jednak gęstość neuronów w mózgu Einsteina była większa.
Lives New Jersey's most famous foreign-born citizen, Professor Albert Einstein, who helped discover the atom bomb.
Kiedy opublikowano wyniki badań, zgłoszono pozorne przełomowe odkrycia. Zostało to ostatecznie zdyskredytowane przez recenzentowanych i innych badaczy ze względu na słabą jakość przeprowadzonych testów, które dały niedokładne dane. Po setkach godzin i znaczących inwestycjach finansowych, rażącym braku szacunku dla życzeń Einsteina i jego rodziny oraz wprowadzeniu w błąd opinii publicznej z niewłaściwymi wynikami, stwierdzenie, że wydarzenie, które miało miejsce, są tragedią, byłoby niedopowiedzeniem. Einstein zmarł z powodu pęknięcia tętniaka aorty brzusznej osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku w szpitalu w Princeton w wieku siedemdziesięciu sześciu lat. Doktor Thomas Harvey, patolog dyżurny, przeprowadził sekcję zwłok Einsteina. Chociaż większość ciała Einsteina poddano kremacji wkrótce po jego śmierci, a jego prochy rozrzucono w nieujawnionym miejscu, doktor Harvey bez wstępnej zgody rodziny zabrał mózg Einsteina do dalszych badań. Hans Albert, najstarszy syn Einsteina, dowiedział się o kradzieży i był wściekły, ale doktor Harvey przekonał go, aby pozwolił mu zatrzymać mózg.
Doktor Harvey wkrótce stracił pracę w szpitalu w Princeton, zabrał ze sobą mózg Einsteina do Filadelfii, podzielił go na dwieście czterdzieści części i większość z nich przechowywał w dwóch słoikach wypełnionych celodiną, twardą gumową formą celulozy. Część z nich została starannie pokrojona i przetworzona w mikroskopijne szkiełka. Doktor Harvey stracił małżeństwo po tym, jak jego żona zagroziła pozbyciem się mózgu. Wrócił, aby odzyskać mózg Einsteina, a następnie przeniósł się na Środkowy Zachód, gdzie podjął szereg prac, uprawiając praktykę lekarską lub prowadząc laboratoria badawcze, próbując jednocześnie badać mózg w wolnym czasie. Trzymał mózg Einsteina przez kilka następnych dziesięcioleci, mając nadzieję na odkrycie tajemnic inteligencji Einsteina. Losy mózgu Einsteina były w większości nieznane aż do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Harvey i współpracownicy z Kalifornii opublikowali pierwsze badania mózgu Einsteina, a od tego czasu przeprowadzono kilka innych badań. Badania przeprowadzone na mózgu Alberta Einsteina dostarczyły pewnych informacji, chociaż nie były one może tak przełomowe, jak początkowo sądzono. Oto niektóre z odkryć. Gęstość neuronów. Mózg Alberta Einsteina miał wyższą gęstość neuronów w porównaniu do mózgów przeciętnych osób. To może sugerować, że miał on więcej komórek nerwowych na jednostkę objętości, co potencjalnie wpłynęło na jego zdolności intelektualne. To już koniec naszej opowieści o mózgu Alberta Einsteina. Mam nadzieję, że byliście zafascynowani tą historią tak samo jak ja. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o innych fascynujących tematach, nie zapomnijcie zostawiać subskrypcji, łapki w górę, komentarze. Do zobaczenia w następnym odcinku.